TechWizard.
Witajcie! Dziś w ramach ciekawostki chciałbym Wam zaprezentować urządzenie mobilne, którego z pewnością już nie znajdziecie w żadnym z naszych sklepów komputerowych ani elektromarketów. Przedstawiam Wam tablet P C Microsoft Surface R T. Co jest w nim takiego niezwykłego? Otóż zainstalowany jest w nim nie zwykły Windows osiem jeden, tylko Windows osiem jeden R T, czyli specjalna wersja systemu Windows przygotowana pod procesory mobilne w oparciu o architekturę A R M. Z tego miejsca chciałbym podziękować koledze z pracy Michałowi za udostępnienie go. Dzięki temu zarówno on, jak i inni posiadacze sprzętu będą wiedzieli, co jeszcze można zrobić z takim urządzeniem po ośmiu latach od jego premiery. Usiądźcie i zobaczcie. Tablet P C Microsoft Surface R T, albo inaczej urządzenie dwa w jednym, miał swoją premierę w Los Angeles dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwunastego roku. Wyposażony jest w czterordzeniowy procesor mobilny Nvidia Tegra trzy o częstotliwości jeden gigaherc każdy, plus dodatkowy piąty rdzeń taktowany zegarem pięciuset megaherców do mało wymagających zadań, na przykład odtwarzanie muzyki. Dzięki temu rzeczywisty czas pracy na baterii może się wydłużyć, jeśli nic mocno obciążającego nie robimy na tablecie. Oprócz tego mamy zainstalowane dwa gigabajty pamięci RAM, trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej, dostępny był również model z dwa razy większą pojemnością, z czego połowę z niej już na dzień dobry zabiera nam sam Windows, a także ekran dotykowy o przekątnej dziesięć przecinek sześć cala i obsługujący rozdzielczość ekranu tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli, czyli H D. Pamięć wewnętrzną można rozbudować za pomocą karty pamięci w standardzie microSDXC, który technicznie jest w stanie obsłużyć maksymalną pojemność do dwóch terabajtów, aczkolwiek w owych czasach dostępne były wtedy pojemności sześćdziesiąt cztery gigabajty i tę wartość traktowałbym jako maksymalny pewnik. Miejsce na kartę pamięci jest sprytnie schowane pod podstawką. Na pierwszy rzut oka można łatwo to przeoczyć.
Microsoft wyposażył tablet również w przednią i tylną kamerę H D, czyli zaledwie po jednym megapikselu. Jednakże nie przeszkadza to w zrobieniu zdjęcia lub wzięcia udziału w wideorozmowach przez Skype'a. Reszta parametrów to typowe standardy, czyli Wi-Fi, Bluetooth cztery zero, micro H D M I, jedno U S B dwa zero i specjalny port umożliwiający podłączenie klawiatury touch cover, która nie tylko zamienia tablet w laptopa, ale także pełni funkcję etui ochronnego. Przysłowiową wisienką na torcie jest zainstalowany w pełnej wersji pakiet biurowy Microsoft Office dwa tysiące trzynaście R T dla użytkowników domowych i uczniów. Tak, Microsoft pokazał, że pakiet biurowy w wersji klasycznej może również działać na urządzeniach z procesorami mobilnymi. Niestety, Office z dopiskiem R T zaczął się na wersji dwa tysiące trzynaście i skończył na tej serii. Tak w telegraficznym skrócie wygląda specyfikacja Microsoft Surface. Dlaczego? Ponieważ cztery lata później od premiery Windows R T został niestety porzucony przez swego twórcę z dwóch prostych powodów. Kompatybilność aplikacji oraz cena. W tym czasie kosztował on tyle samo, co tablety z procesorem Intel Atom, który nie powodował problemów z dostępnością aplikacji. W rezultacie takie urządzenia mobilne miały normalnego Windowsa na pokładzie. Co więcej, koniec wsparcia dotknął także wspomniany wcześniej Skype. Pomimo że jest on zainstalowany, to już nie uruchomi się prawidłowo i długo szukałem jakiejkolwiek alternatywy dla wideorozmów, lecz bezskutecznie. W sklepie Microsoft niemożliwe jest już odnalezienie Skype'a, Vibera bądź innej znanej aplikacji. Nie wspominając także o innych przeglądarkach internetowych. W ogóle Microsoft zakończył wsparcie dla wszystkich Windowsów osiem, osiem jeden oraz R T w dniu dwunastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to do dwudziestego dziewiątego lipca tego samego roku można było bezpłatnie i legalnie zaktualizować sobie system operacyjny oraz starszego Windowsa siedem do najnowszej dziesiątki z pominięciem wersji R T. Teraz nadeszła pora, aby posłuchali mnie wszyscy, którzy mają jeszcze to urządzenie w swoich domach. Jeśli od samego początku masz zaniedbany system Windows R T na tyle, że przestało działać pobieranie aktualizacji z Windows Update, to jeszcze nic straconego. Zobaczycie, że po nadrobieniu zaległości będzie jeszcze można przeglądać strony internetowe, pisać dokumenty w najprawdziwszym pakiecie Office oraz oglądać filmy na YouTubie lub inne ściągnięte z sieci.
Jako że to urządzenie było sprowadzone z Anglii, to dużo roboty było przede mną, aby pomimo ośmiu lat od premiery mógł jeszcze trochę posłużyć, zanim jego właściciel całkowicie go spisze na straty. W pierwszej kolejności trzeba było zainstalować kilka aktualizacji. Zanim się do tego zabierzemy, to musimy wyłączyć moduł Wi-Fi, który może nam przeszkadzać. Linki do aktualizacji znajdziecie w opisie do tego odcinka, natomiast bardzo ważna jest kolejność ich instalacji. Po instalacji każdej aktualizacji, jeśli nasz Surface R T zasugeruje, konieczne będzie jego ponowne uruchomienie. Pod koniec całej procedury włączamy z powrotem Wi-Fi i możemy uruchomić Windows Update, aby przeszukał aktualizację. Jedno jest pewne, będzie tego trochę wraz z ewentualną aktualizacją firmware'u, czyli oprogramowania układowego. Ten proces może zająć nawet pół dnia, dlatego ja uznałem, że tego typu rzeczy najlepiej jest robić w nocy. Kiedy uporamy się już z aktualizacjami, to drugą rzeczą, za którą można się zabrać, jest doinstalowanie polskiego pakietu językowego, dzięki któremu w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zamienimy język Windowsa R T na polski. W tym wypadku szybciej byłem w stanie dodać język za pośrednictwem apki Change P C Settings, Time and Language, a potem Region and Language. Dlatego po dodaniu Windows sam wyszukał, czy jest dostępny również pakiet językowy do ściągnięcia i zainstalowania. Po tym procesie będzie można wejść w Control Panel. W ogóle dziwne, że trzeba było lawirować między dwoma miejscami, jakby Microsoft sam nie wiedział, które miejsce dla danej opcji byłoby najlepsze. A następnie w Language. Po wejściu w Options dla języka polskiego będzie można wybrać opcję Make this the primary language, która spowoduje, że po wylogowaniu komputera będzie już widoczny nasz upragniony język polski. Trzecią, ostatnią kwestią jest poszukiwanie dodatkowych aplikacji w sklepie Microsoft, dzięki któremu zdobędziemy odtwarzacz filmów oraz aplikację do obsługi YouTube. Alternatywnie można sobie też doinstalować Netflixa i inne aplikacje do oglądania filmów w formie V O D. W przypadku tego tabletu rekomenduję instalację popularnego V L C oraz ProTube do oglądania filmów z YouTube. Z innych aplikacji wartych instalacji to Adobe Reader Touch oraz Adobe Photoshop Express. Są też w internecie porady dotyczące jailbreaku systemu, dzięki któremu będzie można uruchomić więcej aplikacji i gier przygotowanych pod architekturę A R M oraz obejść obowiązek instalacji aplikacji wyłącznie ze sklepu Microsoft. Jednakże uznałem, że to nie jest gra warta świeczki. Jeśli wśród widzów jest jakiś zwolennik gier z serii Quake lub Duke Nukem, to może się pobawić w ten proces na własną odpowiedzialność. Link do wątku na forum X D A również dostępny w opisie odcinka. Jeśli jailbreak zadziała, to brawo ty. Jeśli wszystkie trzy kwestie masz już za sobą, to będziesz mieć pewność, że tablet Microsoft Surface R T będzie jeszcze długo przydatny do momentu, kiedy twórcy stron sami nie zakończą obsługę przeglądarki Internet Explorer jedenaście. Takie plany wkrótce przewiduje YouTube, ale w końcu mamy od tego dedykowaną aplikację. W kwestii innych serwisów to już niech się dzieje wola nieba.
Co ze swojej strony mogę powiedzieć na temat pierwszej generacji tabletów Microsoft Surface? Przede wszystkim cieszę się, że jestem jedną z pierwszych osób, jeśli w ogóle nie pierwszą w Polsce, która mogła wziąć to urządzenie na warsztat i powiedzieć coś więcej o nim. Jedno jest pewne, nie spisujcie jeszcze go na straty, przynajmniej do momentu, aż praca z nim nie będzie bardzo uciążliwa. Nawet jeśli będą problemy z przeglądaniem stron internetowych, to zawsze możecie napisać dokument w normalnym pakiecie Microsoft Office lub obejrzeć jakikolwiek film w jakości nie wyższej niż H D. Im wyższa jakość filmu,
tym niższy będzie komfort oglądania. To ja Wam gwarantuję. Jeszcze raz dzięki wielkie, Michał, za dostarczenie tabletu. Na końcu każdego odcinka wspominałem, ile taka usługa mogłaby kosztować u informatyka bądź w innym serwisie. Robota nie była prosta i ja bym taką usługę wycenił na między sto a dwieście złotych. To zobaczcie, ile pieniędzy zostaje w kieszeni. Spodobał się odcinek? Standardowo można zostawić łapkę w górę, dodać jakieś uwagi lub inne pytania w komentarzu oraz polecam się do zasubskrybowania. Dzięki temu nie ominie Was żaden kolejny odcinek z moimi darmowymi czarami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!